Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i to dzisiaj nie jest FIFA, to jest B- y, Brawl Stars. Będziemy otwierać sobie skrzynki. Z pierwszej skrzynki. O, Barley! Pierwsza postać trafiona. Druga skrzyneczka, niestety nic nie ma. Yy, trzecia skrzyneczka też nic nie ma. Czwarta też niestety nic. Piąta też nic. Szósta też nic niestety. Siódma też nic. Ósma też nic. Oj, tu mamy Penny, trafiliśmy. W ogóle Penny zmieniła swój styl. Okej. Tu nic też nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tu też nic nie ma, jak zwykle. Co jest? Było pięć. Ale mamy Jackie. Dobra, i ostatni megabox. Co tu będzie? Niestety nic. No dobra, to dziękuję wam za oglądanie. Cześć.